Serwis informacyjny Gminy Zbąszynek, Magdalena Tomaszewska, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapewne wielu z Państwa, korzystając z chwili relaksu, odwiedziło już teren przy naszym jeziorku. W okresie letnim można było zaobserwować liczne spontaniczne wycieczki mieszkańców w ten nowy rekreacyjny zakątek naszego miasta. Miejsce to nabiera obecnie innego wizerunku, a to za sprawą inwestycji, która wkrótce dobiegnie końca. Szerzej o tym, jak również o innych ważnych sprawach gminy, opowie burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski.
Dzień dobry Państwu, spotkamy się w listopadzie, miesiąc pazdziernik mamy za sobą, a w czasie tego miesiąca kilka ciekawych spraw, które miały miejsce, które, wydarzenia, które też miały miejsce na terenie Zbąszynka, ale to się Państwo dowiecie z filmu. Natomiast z mojej strony takie trzy tematy. Pierwszym to zapewne część z Państwa zaobserwowała pracę, działania, które się odbywają wokół tego tak zwanego jeziorka Koźlarskiego przy zakładach Sweetwood. Na tym etapie kończymy właśnie sprawy związane z wydobyciem żwiru z tego terenu, z wykonaniem skarp, zasianiem trawy, jak również starczyło troszkę pieniędzy dzięki dofinansowaniu Urzędu Marszałkowskiego na wykonanie ścieżki rowerowej, takiego ciągu pieszojezdnego wokół jeziorka o długości dokładnie jednego kilometra, szerokości dwóch metrów. Także w najbliższym czasie będziecie mogli sobie Państwo spacerować wokół tego jeziorka właśnie po terenie utwardzonym. Jest to nawierzchnia betonowa. Myślę, że w ten sposób jakby podniesiemy również atrakcyjność tego terenu, jeżeli chodzi o rekreację, wypoczynek, pooglądanie sobie trochę też zwierzyny, ptactwa wodnego, które się tam zalęgło. Drugim bardzo ważnym tematem to jest kwestia, którą już podnosiłem, to jest ustawa o śmieciach, ta ustawa śmieciowa tak zwana, o zagospodarowaniu tych odpadów stałych. I tu jeszcze raz przypomnę najważniejszy element związany z tą ustawą, on mianowicie taki, że jeżeli chodzi o gminę, przymierzamy się i wprowadzimy, uruchomimy funkcjonowanie tej ustawy na terenie naszej gminy od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Ponownie prośbę również do Państwa, aby skutecznie wypowiedzieć swoje umowy najmu, które Państwo posiadacie obecnie, właśnie na, z mocą taką już ze skutkiem na trzydziestego czerwca dwa tysiące trzynastego roku, a to w celu uniknięcia podwójnego płacenia w miesiącu lipcu, sierpniu, wrześniu ewentualnie, bo z informacji, które posiadamy, gro umów posiada trzymiesięczny okres wypowiedzenia. Niestety ustawa nie wypowiada tych umów. Są to umowy cywilnoprawne, podlegają indywidualnemu wypowiedzeniu przez każdego z nas, także proszę tego przypilnować. Jeżeli chodzi o harmonogram prac nad tą ustawą, Jeszcze w tym roku jesteśmy zobowiązani zakończyć w formie uchwał rad, zakończyć procedowanie nad tą ustawą, a to jest sposobu naliczania opłat za te odpady, jak również sposobu zagospodarowania tych odpadów i to Rada Gminy przy inicjatywie tej uchwałodawczej burmistrza urzędu musi tę sprawę wykonać. Koleje Wielkopolskie znalazły sobie miejsce w byłej lokomotywowni P K P, wydzierżawiły powierzchnię i rozpoczęły się prace remontowe. Dla nas jest to bardzo ważna sprawa, gdyż jest to taka namiastka powrotu kolei na teren Zbąszynka. Miejmy nadzieję, że ta lokalizacja, jaką sobie te Koleje Wielkopolskie wybrały, sprawdzi się im, jak również te nowe miejsca pracy, które oczywiście przy tej okazji powstają i za chwilę będzie ich znacznie więcej, również urozmaicą ten rynek pracy właśnie naszej gminy. Obecnie już tam pracuje prawie trzydzieści osób, a z czasem będzie no, to przedsiębiorstwo obrastało również etatami pracy. Dzisiaj są to przede wszystkim rzemieślnicy, jak również drużyny trakcyjne i konduktorskie, które będą obsługiwały właśnie ten ruch związany z kolejami wielkopolskimi. To jest nic innego jak zastępcze działanie względem regionalnych przewozów. Prywatne przedsięwzięcie, miejmy nadzieję, zresztą nie miejmy nadzieję, będzie to na nowym sprzęcie, który już jest zamówiony, zakupiony przez to przedsiębiorstwo Kolei Wielkopolskich i on będzie właśnie trafiał tu do nas na bazę do Zbąszynka. Także myślę, że jest to taki dosyć duży sukces, jeżeli chodzi o nasze tutaj działania na terenie gminy. No cóż, wszystkiego najlepszego w miesiącu listopadzie i do zobaczenia w grudniu.
Już po raz czwarty Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Regionu Kozła zorganizowała coroczny turniej gmin wchodzących w skład regionu Kozła. Tegoroczna rywalizacja rozegrała się na hali sportowej w Siedlcu, a udział wzięły w niej reprezentacje Babimostu, Siedlca, Trzciela i Zbąszynka, składające się z pracowników samorządowych lub osób związanych z organizacjami pozarządowymi. Uroczystego otwarcia turnieju dokonał prezes Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Regionu Kozła Witold Silski w towarzystwie gospodarza gminy zastępcy wójta Hieronima Birka. Drużyny walczyły o puchary w dziesięciu konkurencjach, a zwycięzca każdej konkurencji otrzymywał okolicznościową statuetkę i dyplom. Konkurencje sportowe wymagały nie tylko szybkości, ale również dokładności i trafności. W tym roku bezkonkurencyjna okazała się reprezentacja naszej gminy, która odniosła zwycięstwo aż w sześciu konkurencjach i w tym samym w końcowej klasyfikacji zajęła pierwsze miejsce, zdobywając zwycięski puchar ufundowany przez lokalną grupę działania regionu Kozła. Na drugim miejscu uplasował się Trzciel, na trzecim gmina Siedlec, a czwarta lokata przypadła gminie Babimost.
W dniach od ósmego do trzynastego października obchodzony był czternasty Lubuski Tydzień Seniora. Z tej okazji również w naszej gminie zorganizowano Zbąszynecki Dzień Seniora. Seniorzy z całej gminy licznie zgromadzili się w dniu dziesiątego października w sali tanecznej Domu Kultury. Obchody Święta Seniorów rozpoczęto od uhonorowania najstarszej mieszkanki gminy Zbąszynek, Stanisławy Zaleskiej, która w listopadzie bieżącego roku skończy sto lat. W oficjalnej delegacji do domu jubilatki udał się burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski oraz przewodniczący Rady Miejskiej Jan Mazur. Już na gali w Domu Kultury wręczono prezent dla najstarszego seniora w naszej gminie, który otrzymał pan Jan Banach. W trakcie wieczoru wystąpili liczni artyści, przedszkolaki z przedszkola pod Muchomorkiem, które w podziękowaniu otrzymały słodki prezent, Oliwia Kostrzewska, Małgorzata Sowa oraz Milena Jakubowska, której burmistrz Zbąszynka wręczył stypendium za osiągnięcia artystyczne i promowanie gminy Zbąszynek. Kolejną atrakcją wieczoru był występ kabaretu Pod Spodem oraz muzyka country Petera Sedlika z partnerskiej gminy Pajc. Wieczór zakończył się zabawą taneczną. Organizatorem Dnia Seniora był Zbąszynecki Ośrodek Kultury, Gmina Zbąszynek oraz Ośrodek Pomocy Społecznej. W dniu szesnastego października w Urzędzie Miejskim w Zbąszynku burmistrz Wiesław Czyczerski w szczególny sposób podziękował nauczycielom i wręczył nagrody burmistrza. Nagrody przyznawane są nauczycielom poświęcającym swój czas na rozwijanie talentów dzieci i młodzieży. Wśród nagrodzonych były również osoby nie będące nauczycielami, ale w swej pracy społecznej i zawodowej zajmujące się wychowaniem dzieci i młodzieży. Burmistrz zaznaczył, jak bardzo od nauczycieli zależy wychowanie młodzieży, która za kilkanaście lat będzie decydować o rozwoju miasta, jego życiu gospodarczym, społecznym i kulturalnym. Za szczególne zaangażowanie i osiągnięte wyniki nagrody otrzymali Małgorzata Czaczyk, dyrektor Szkoły Podstawowej w Zbąszynku, Ewa Kubicka, dyrektor Szkoły Podstawowej w Dąbrówce Wielkopolskiej, Barbara Rusiecka, nauczyciel Szkoły Podstawowej w Zbąszynku, Eugeniusz Trochanowski, nauczyciel Szkoły Podstawowej w Dąbrówce Wielkopolskiej, Ewa Łażewska, nauczyciel Szkoły Podstawowej w Kosieczynie, Anna Kucman, nauczyciel pierwszego gimnazjum w Zbąszynku, Halina Szczawińska, nauczyciel pierwszego gimnazjum w Zbąszynku, Daniel Dajczak, nauczyciel Zespołu Szkół Technicznych w Zbąszynku, Wioleta Muszyńska, nauczyciel Zespołu Szkół Technicznych w Zbąszynku, Maria Karolczak, nauczyciel niepublicznego przedszkola w Zbąszynku, Zuzanna Hołyńska, nauczyciel Technikum Leśnego w Rogozińcu, Józef Łysakowski, O S P Zbąszynek, Marcin Minta, kierownik Ośrodka Sportu i Rekreacji w Zbąszynku, Agnieszka Budych, Stowarzyszenie Miłośników Kultury Dąbrowieckiej, Sebastian Łeszyk, opiekun U K S Zbąszynek, Marlena Budych, niepubliczne przedszkole w Rogozińcu, jako wyróżnienie sponsorowane.
dwunastego października w Zbąszynku odbyła się inauguracja roku akademickiego dwa tysiące dwunastego dwa tysiące trzynastego Zbąszyneckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jest to dwudziesty trzeci uniwersytet działający na terenie województwa lubuskiego. Uroczystość odbyła się w nowo wyremontowanej części budynku Centrum Usług Medycznych przy ulicy Kosieczyńskiej w Zbąszynku. Wśród zaproszonych gości byli między innymi burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski, przewodniczący Rady Miejskiej Jan Mazur, członek zarządu powiatu Marcin Minta, kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej Danuta Kłos, ksiądz dziekan Zdzisław Przybysz, ksiądz proboszcz Jerzy Kordiak oraz prezes Zielonogórskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku Zofia Banaszak. Po poświęceniu pomieszczeń i oficjalnym otwarciu Zofia Banaszak przeprowadziła wykład inauguracyjny. Wręczono dwie symboliczne legitymacje studenckie dla wolnych słuchaczy oraz legitymację założyciela Uniwersytetu Trzeciego Wieku dla burmistrza. Organem prowadzącym uniwersytet będzie Ośrodek Pomocy Społecznej w Zbąszynku. Na chwilę obecną na zajęcia zapisały się pięćdziesiąt trzy osoby. dwudziestego trzeciego października w Domu Kultury w Zbąszynku odbyło się kolejne spotkanie burmistrza Wiesława Czyczerskiego oraz przewodniczącego Rady Miejskiej Jana Mazura z mieszkańcami gminy Zbąszynek. W pierwszej części spotkania burmistrz omówił sprawy związane z realizacją bieżących inwestycji na terenie naszej gminy. Następnie burmistrz omówił inwestycje planowane na najbliższe miesiące, a są to budowa kolejnego placu zabaw oraz targowiska na placu za Urzędem Miejskim. Poinformował także o utworzeniu biur w Zespole Szkół Technicznych nowo powstałej firmy mającej siedzibę na terenie P K P. W dalszej części spotkania głos zabrali mieszkańcy. Kolejne spotkanie burmistrza Wiesława Czyczerskiego z mieszkańcami gminy Zbąszynek odbędzie się w miesiącu styczniu dwa tysiące trzynastego roku, a o szczegółach będziemy informować Państwa za pośrednictwem Zbąszyneckiego Kwartalnika. Miesiąc październik był również okresem, w którym kontynuowane były wcześniej rozpoczęte inwestycje. Dodatkowo rozpoczęliśmy realizację szeregu nowych przedsięwzięć inwestycyjnych. W tym wydaniu naszej telewizji przedstawiamy Państwu informację z przebiegu czterech kolejnych, częściowo już zakończonych inwestycji. W końcówce września zakończono prace budowlane i oddano do użytku tak zwany Dom Dziennego Pobytu przy ulicy Kosieczyńskiej w Zbąszynku. Wyremontowano i zaadaptowano pomieszczenia znajdujące się na pierwszej kondygnacji budynku po starej przychodni zdrowia należącej wcześniej do P K P. Zakres prac obejmował wykonanie gruntownego remontu pomieszczeń wraz ze zmianą sposobu ich użytkowania. Wykonano nowe instalacje wodno-kanalizacyjne, centralnego ogrzewania i elektryczną. Wykonano nowe tynki i podłogi. W ramach działalności obiektu świadczone będą usługi opiekuńcze, będą również świadczone usługi gastronomiczne polegające na serwowaniu posiłków oraz będzie prowadzona działalność klubowa, spotkania towarzyskie, prelekcje, spotkania grup zainteresowań i tym podobne.
Obiekt jest również przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Generalnym wykonawcą prac było przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowo-usługowe Richter ze Zbąszynka. Pracę rozpoczęto na początku lipca. Wartość robót wyniosła sto trzydzieści sześć tysięcy złotych. Oficjalne otwarcie miało miejsce w dniu dwunastego października. Do dwudziestego piątego października trwał remont kotłowni w Szkole Podstawowej w Kosieczynie. To ważna inwestycja dla placówki, bo z pewnością poprawi jej system grzewczy. Dotychczasowe kotły nie spełniały już swojej funkcji, a szkoła zmagała się z niedogrzaniem. Technologia gazowa jest unowocześniana, instalacja nowego kotła Hoval Ultra Gas umożliwi ekonomiczne i efektywne ogrzanie wszystkich pomieszczeń w szkole. Dzięki najnowszej technice kondensacyjnej kocioł Hoval Ultra Gas uzyskuje maksymalne wykorzystanie energii. Dla szkoły będzie to oznaczało mniejsze zużycie gazu, niższe koszty użytkowania i mniejszą emisję szkodliwych substancji w spalinach. Wykonawcą remontu kotłowni była firma z Nądni Ślusarstwo Instalatorstwo Paweł Tobys, natomiast kocioł gazowy został dostarczony i uruchomiony przez firmę Gaz Z H U Ireneusz Spychała ze Zbąszynka. Znaczącej pomocy w inwestycji udzieliła Ochotnicza Straż Pożarna z Kręcka, która podjęła się demontażu dotychczasowych kotłów węglowego i gazowego. Całkowity koszt remontu wyniósł pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Bezpośredni nadzór nad remontem w szkole sprawował dyrektor szkoły pan Sławomir Matysik. Zakończono pracę przy budowie sieci wodociągowej przy ulicy Kosieczyńskiej w Zbąszynku. Wykonano trzysta sześćdziesiąt metrów rurociągu wraz z przyłączami do budynków. Wybudowany odcinek przebiega od ulicy Lipowej do budynku Centrum Usług Medycznych. Realizacja inwestycji umożliwia mieszkańcom budynków o numerze jeden, dwa, trzy korzystanie z wody z wodociągu miejskiego. Dotychczas budynki były zasilane z ujęcia P K P. Wykonawcą prac było przedsiębiorstwo instalacyjno-budowlano-usługowe Szpakowski z Sulechowa. Inwestycja została zakończona w dniu dwudziestego października dwa tysiące dwunastego roku. Wartość robót wyniosła pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dobiega końca remont małej sali gimnastycznej w Zespole Szkół Technicznych w Zbąszynku. Głównym powodem podjęcia decyzji o remoncie był zły stan podłogi w małej salce, który zagrażał bezpieczeństwu, jednocześnie utrudniając realizację zajęć lekcyjnych. Do tej pory wykonano pracę w wejściu do sali od strony ulicy Kolejowej. Remont objął wymianę drzwi wejściowych zewnętrznych, wewnętrznych, naświetlenia okiennego, szpachlowanie z malowaniem ścian i sufitu, położenie płytek podłogowych. Dzięki powstaniu ścianki działowej został utworzony dodatkowy magazynek na podręczny sprzęt sportowy. Prace remontowo-budowlane wykonała firma Edmaplast Edmund Schulz ze Zbąszynka. Wykonawca nawierzchni podłogi w sali gimnastycznej M R System Tomasz Maćkowski ze Zbąszynka wykonał prace przygotowawcze pod montaż wykładziny sportowej. Zakończenie prac przewidziano do dziewiątego listopada bieżącego roku.
Informację z przebiegu prac Rady Miejskiej w miesiącu październiku przedstawi przewodniczący Rady Jan Mazur.
Dzień dobry Państwu. Miesiąc pazdziernik to miesiąc w pracach Rady Miejskiej poświęcony na ocenę sołectw gminy Zbąszynek, a w tym przede wszystkim wykorzystania funduszu sołeckiego, który jest po raz pierwszy. Jest to nowe doświadczenie w życiu organu pomocniczego, jakim jest, jakie są rady sołeckie. Cały zakres współpracy na płaszczyźnie samorządu i mieszkańców. Najkrócej, żeby to podsumować, to chcę wyrazić wielkie zadowolenie i radość i dziękuję w imieniu Rady organowi wykonawczemu, a tu przede wszystkim organowi pomocniczemu, to jest sołtysom, Radom Sołeckim, za pracę na rzecz mieszkańców wsi, a przede wszystkim na, na rzecz jej promocji. Kolejny temat, który budzi zaciekawienie i zainteresowanie naszych mieszkańców, to gospodarka odpadami, konkretnie odpady komunalne. W trakcie debaty analizowano ilość przyłączy, zawartych umów i tak dalej. Trzeba przyznać, że jeśli chodzi o tą formułę, jest to wielka poprawność w tej materii. Natomiast główne zainteresowanie budzi dzisiaj koncepcja dotycząca w ogóle gospodarki odpadami. Ustawa ta narzuca na Radę i organ wykonawczy nowe poczynania, w tym jeszcze w roku bieżącym przygotowanie regulaminu, pierwszych opłat, całej tej kalkulacji, a zatem jesteśmy na etapie koncepcji, którą burmistrz przedstawiał. Warto tylko tutaj skierować do mieszkańców informację tej treści, że datą wiążącą będzie pierwszego lipiec dwa tysiące trzynastego. Również w tym momencie apeluję, myślę, że pan burmistrz wielokrotnie to już akcentował, żeby zwrócić uwagę na zawarte umowy, które Państwo macie zawarte z podmiotami, które Was obsługują, żeby one miały termin ich wygaszenia z dniem trzydziestego czerwca dwa tysiące trzynastego roku. W tym miejscu w imieniu Rady pozdrawiam wszystkich nauczycieli, pracowników oświaty, w tym młodzież. Gratuluję Wam wybranego zawodu, życzę Wam tego, żeby zawód ten sprawiał Wam satysfakcję i radość, począwszy od przedszkoli, przez szkoły podstawowe, gimnazjalne i ponadgimnazjalne, abyście byli usatysfakcjonowani tą misją, którą pełnicie wobec naszych mieszkańców, wobec najmłodszego pokolenia. Wszystkiego co najlepsze. Gratuluję również tym, którzy zostali uhonorowani nagrodą burmistrza w roku bieżącym. Pozdrawiam Państwa serdecznie i zapraszam na debaty w miesiącu listopadzie.
To wszystko w tym wydaniu informacji. Na kolejne zapraszam Państwa już za miesiąc.